Już. Z obczyzny tam wejdziemy do pokoju przez bramę wieczną, do ojczyzny dusz. Gdy resztę z naszych nóg strząśniemy pyłu, zetrzemy z twarzy pot ostatni raz. Ujrzymy to, co nieraz nas krzepiło i nową siłą napełniało nas. Jak będzie, gdy staniemy oświeceni odblaskiem Pana z wiekuistych wyż. I gdy o dziwy w blasku tych promieni przestanie nam dolegać grzech i krzyż. Gdy Pan wyciągnie do nas swą prawicę, a my bez lęku i bez wszelkich trwóg staniemy przed Nim jako domownicy. I gdy nas jako dziadki przyjmie Bóg. Na pewno jesteście ujęci poetyką tej pieśni. Ona ma aż 5 zwrotek i warto właśnie na własny użytek w domu być może tą pieśń numer 912 z ewangelickiego śpiewnika prześledzić. Bo drodzy, ta pieśń jest też pewnego rodzaju wyrazem naszego ludzkiego postrzegania rzeczywistości, która jest przed nami. Rodzi się pytanie, jaką mamy przyszłość? I teraz ta przyszłość może mieć natury historycznej i perspektywę historyczną i powiemy, no chyba nas nic dobrego nie czeka. Ale może mieć też przyszłość w perspektywie Biblii. A tu okazuje się, że w Księdze Objawienia Świętego Jana ponad zgiełk, ponad bitwę, ponad walki przeciwstawnych mocy wyłania się zupełnie coś innego. Tak jak żeśmy ostatnio, dzięki Jarku za to, mieli okazję zauważyć, że znajduje się tam 7 błogosławieństw. Jakże pięknych. Dzisiaj chciejmy otworzyć oczy na wizję nieba i zbawionych w niebie. Zalecam zatem, żebyśmy przeczytali 3 fragmenty. Oto pierwszy z nich, 7 rozdział Objawienia Świętego Jana, wiersze od 9 do 17.
Następnie zobaczyłem ogromny tłum, którego nikt nie mógł policzyć, ze wszystkich narodów, plemion, ludów i języków. Stali przed tronem i przed barankiem, ubrani w białe szaty, a w rękach trzymali palmy i wołali potężnym głosem: Zbawienie u naszego Boga siedzącego na tronie i u baranka. Wszyscy aniołowie, którzy stali wokół tronu, starszych i czterech istot żywych, upadli przed tronem i oddali Bogu pokłon, mówiąc: Amen. Uwielbienie, chwała i mądrość, dziękczynienie, cześć, moc i potęga naszemu Bogu na wieki wieków. Amen. Wtedy odezwał się jeden ze starszych i zapytał mnie: kim są ci ubrani w białe szaty i skąd przyszli? Odpowiedziałem mu: Panie mój, ty wiesz. Odrzekł mi: To ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku. Wyprali swoje szaty i wybielili je we krwi baranka. Dlatego są przed tronem Boga i służą Mu dniem i nocą w Jego świątyni. Wśród nich zamieszka siedzący na tronie. Już nie zaznają głodu ani pragnienia, już nie porazi ich słońca ani żaden upał, bo będzie ich pasł baranek stojący na środku tronu. On poprowadzi ich do źródeł wody życia, a Bóg otrze z ich oczu każdą łzę.
Wielkie dzięki. To jest pierwsza taka wspaniała wizja, która łączy się z kolejnymi, które już mamy pod sam koniec. To opis Nowego Jeruzalem. I w 21 rozdziale znajdujemy go od 9 wiersza. 21 rozdział, 9 wiersz. I proszę, wsłuchajmy się w ten tekst.
I przyszedł jeden z siedmiu aniołów, którzy mieli siedem czasz napełnionych siedmiu ostatecznymi plagami, i tak się do mnie odezwał. Chodź, pokażę ci oblubienicę, małżonkę baranka. I zaniósł mnie w duchu na wielką i wysoką górę i pokazał mi miasto święte Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga, mające chwałę Bożą, blask jego podobny do blasku drogiego kamienia, jakby jaspisu lśniącego jak kryształ. Miało ono potężny i wysoki mur, miało 12 bram, a na bramach 12 aniołów i wypisane imiona 12 plemion synów izraelskich. Od wschodu 3 bramy i od północy 3 bramy, i od zachodu 3 bramy i od południa 3 bramy. A mur miasta miał 12 kamieni węgielnych, na nich 12 imion 12 apostołów Baranka. A ten, który rozmawiał ze mną, miał złoty kij mierniczy, aby zmierzyć miasto i jego bramy i jego mur. A miasto jest czworokątne i długość jego taka sama, co szerokość. I zmierzył miasto kijem mierniczym na 12 000 stadiów, długość jego i szerokość i wysokość są równe.
Zmierzył też mur jego, który wynosił 144 łokcie, według miary ludzkiej, którą się posłużył anioł. A mur jego zbudowany był z jaspisu, samo miasto zaś ze szczerego złota, podobnego do czystego szkła. Kamienie węgielne muru miasta były ozdobione wszelakimi drogimi kamieniami. Kamień pierwszy to jaspis, drugi szafir, trzeci chalcedon, czwarty szmaragd, piąty sardoniks, szósty karneol, siódmy chryzolit, ósmy beryl, dziewiąty topaz, dziesiąty chryzopras, 11. hiacynt, 12. ametyst. A 12 bram to 12 pereł, a każda brama była z jednej perły. Ulica zaś miasta to szczere złoto, jak przezroczyste szkło. Lecz świątyni w nim nie widziano, albowiem Pan Bóg Wszechmocny jest jego świątynią oraz baranek. A miasto nie potrzebuje ani słońca, ani księżyca, aby mu świeciły. Oświeca je bowiem chwała Boża, a lampą jego jest baranek. I chodzić będą narody w światłości jego, a królowie ziemi wnosić będą do niego chwałę swoją. A bramy jego nie będą zamknięte w dzień, bo nocy tam nie będzie. A wniosą do niego sławę i dostojeństwo narodów. A nie wejdzie do niego nic nieczystego, ani nikt, kto czyni obrzydliwość i kłamie, tylko ci, którzy są zapisani w księdze żywota baranka.
Serdecznie dziękuję. I oto, drodzy, ostatni fragment, 22 rozdział od 5 wiersza.
I pokazał im rzekę wody żywota, czystą jak kryształ, wypływającą z tronu Boga i Baranka. Na środku ulicy jego i na obu brzegach rzeki drzewo żywota, rodzące 12 razy, wydające co miesiąc swój owoc, a liście drzewa służą do uzdrawiania narodów. I nie będzie już nic przeklętego, będzie w nim tron Boga i Baranka, a słudzy Jego służyć mu będą. I oglądać będą Jego oblicze, a imię Jego będzie na ich czołach. I nocy już nie będzie, i nie będą już potrzebowali światła lampy, ani światła słonecznego, gdyż Pan Bóg będzie im świecił i panować będą na wieki wieków.
Dziękuję bardzo. Drodzy, mam nadzieję, że już sam ten tekst potrafił nas zachwycić, potrafił nas przenieść w zupełnie inny wymiar. Bowiem chyba taki jest zamysł, żebyśmy w tym, jak to powiedziane jest, w Dolinie Łez, w padole płaczu, nagle zobaczyli zupełnie inną rzeczywistość. Pewien protestancki teolog, nazywa się Jürgen Moltmann, napisał książkę Teologia Nadziei. I tam możemy przeczytać takie zdanie.
Ludzie oczekują na miasto, którego budowniczym jest człowiek. Chrześcijanie zaś oczekują na miasto, którego budowniczym jest Bóg. Tak, faktycznie, popatrzcie, my z jakże wielką uwagą patrzymy na ludzi, którzy mają w sobie niezwykłą potencję twórczą. Na przykład myślę teraz o człowieku, który nazywa się Elon Musk. Człowiek, który ma odwagę mieć śmiałe pomysły, projekty i je realizować. To nie chodzi tylko o bogactwo, którym dysponuje, bo jakoś do niego doszedł, ale o to, w jaki sposób je zamienia. I wielu ludzi patrzy na ludzi jego pokroju, że oni tworzą nową rzeczywistość. Natomiast chrześcijanie mają zupełnie inną optykę. W księdze, właściwie w liście do Hebrajczyków, w 11 rozdziale jest lista bohaterów wiary. I tą listę otwiera Abraham. I tam w 10 wierszu, w 11 rozdziale jest powiedziane tak, że nigdzie Abraham nie zbudował swojej siedziby. Czyli można było powiedzieć, że był wędrownym nomadem. Wędrował ze swoimi stadami, rozbijał swoje namioty, ale nigdzie nie zrobił swojej rezydencji, choćby mógł. Nigdzie nie zbudował wielkiej posesji gospodarstwa, farmy, bo jest tam powiedziane, bowiem oczekiwał miasta trwałego, którego budowniczym jest Bóg. To znaczy, że już wtedy, słuchajcie, to Abraham to początek objawienia Bożego, prawda? Już wtedy były przesłanki o rzeczywistości, o której my dzisiaj chcemy mówić. Salomon, kiedy był wyświęcany na króla i była ta modlitwa, to pierwsza królewska, to w tej modlitwie zawołał: oto niebiosa i niebiosa niebios nie mogą cię ogarnąć. Choćby takie jedno zdanie każe nam myśleć, że musimy często porzucić nasz metryczny system, nasze patrzenie na świat zbudowane naszym doświadczeniem, żeby zobaczyć coś, co jest zgotowane. Pamiętacie, co powiedział apostoł Paweł, czego oko ludzkie nie widziało.
Ucho nie słyszało i do serca ludzkiego nie wstąpiło, czyli to, co nie mieści się w głowie nam. To przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Kolejna wskazówka, kolejny drobny sygnał, ażeby zobaczyć, że to, co nas czeka, jest niezwykłe, nieporównywalne do niczego i doskonałe, cudowne. I drodzy, na drodze do takiego postrzegania właśnie stoją nasze wyobrażenia. To jest nasz problem. Życiowe doświadczenie, które nam pozwala iść przez życie, które pozwala nam rozwiązywać problemy, które stale gromadzimy od dziecka. To życiowe doświadczenie w pewnym momencie blokuje nas na zrozumienie tego, co jest przygotowane. Z tym mamy problem. Drodzy, Zbigniew Herbert to człowiek, którego bardzo cenię za jego pisarstwo. Chociaż często w jego poezji pojawiał się sarkazm. I oto w tomiku poezji, który się nazywa Pies i Gwiazda, można przeczytać o pewnej scenie, jak to ludzie wchodzą do raju, którą on nazwał Doliną Spokoju. U wrót doliny nazywa się ten wiersz. Czytamy tak. Staruszka niesie zwłoki kanarka. Wszystkie zwierzęta umarły trochę wcześniej. Był taki miły, mówi z płaczem. Wszystko rozumiał, kiedy powiedziałam. Głos jej ginie wśród ogólnego wrzasku. Nawet drwal, którego trudno posądzić o takie rzeczy, stare, zgarbione chłopisko, przyciska siekierę do piersi. Całe życie była moja. Teraz też będzie moja. Żywiła mnie tam, wyżywi mnie i tu. Nikt nie ma prawa, powiada. Siekiery nie oddam. Oto aniołowie nie chcieli ich wpuścić do raju właśnie dlatego, że wyobrażali sobie, że wszystko będzie tak, jak tutaj. Drwal, który całe swoje funkcjonowanie opierał na usługach w postaci rąbania drewna, nie wyobrażał sobie innego życia. Staruszka, która w samotności swojej jedynego przyjaciela miała kanarka, nie umiała się z nim rozstać.
A więc mamy z tym problem. Kiedy nagle słyszymy słowa: oto wszystko czynię nowe. Czy my na to nowe jesteśmy gotowi? Otóż, drodzy, apostoł Paweł napisał w drugim liście do Koryntian o skarbie w glinianych naczyniach. Jest tam powiedziane, mamy zaś ten skarb w glinianych naczyniach, aby się okazało, że wszystko to jest Boża moc, nie nasza. Ona przewyższa wszystko. A my często koncentrujemy się na owych glinianych naczyniach, a nie na tym, co jest w istocie tym skarbem. Taki mamy problem ze swoją naturą. I oto, drodzy, słyszeliśmy dokładny obraz owego Nowego Jeruzalem, które było podane w wymiarach, niesamowite wymiary. 2000 kilometrów w jedną stronę, 2000 kilometrów w drugą stronę. Wyobraźcie sobie, ile to jest stąd do granic Hiszpanii. Prawie że. I 2000 w górę. Czyli coś, co nie do końca potrafimy zrozumieć. Tak samo jak te wymiary, rodzaje kamieni i to lśniące jak szkło złoto. Prawda? Chociaż już wielu miało przedtem również natchnienie ku temu. Otóż prorok Jeremiasz, Izajasz w 53 rozdziale mówi o kładzeniu fundamentu na kosztownych kamieniach tego nowego miasta. A Ezechiel miał wizję właśnie wymierzania murów. To możemy znaleźć w 43 rozdziale i w następnych. A nagle się okazuje, że to, co widzimy, ma wymiar symboliczny. Że bramy właściwie symbolizują pokolenia Izraela, plemiona. Czyli tak jakby chciano nam powiedzieć, one są bramą do rzeczywistości, do bliskości z Bogiem. Bez względu na to, jak się ich losy potoczyły, że królestwo Dawidowe się rozpadło, że przyszła jedna niewola, druga niewola, że świątynia odbudowana znowu zburzona, to jednak jest to Umiłowany naród, który jest dla nas jak brama. Ale drogą do tego miasta jest sam Jezus. Bo On powiedział sobie, ja jestem droga, prawda i żywot. I nikt nie przychodzi do tego miasta, jak tylko przeze mnie. Także byłoby trochę błędem, gdybyśmy zaczęli analizować strukturę murów tego miasta. Czy próbować malować architekturę ulic i tak dalej, i tak dalej. Bo w moim odczuciu jest to tylko zapowiedź czegoś niezwykłego, co nas czeka, czego nie potrafimy sobie do końca wyobrazić, co nie do końca jest nam dane. Jest choćby na przykład to, że to miasto, które będzie miało tak wysokie mury, mury zwykle nam się kojarzą, że mają chronić, ale przed czym, jak już nie będzie zła? Jak już zło będzie potępione? Tak samo bramy, które będą wiecznie otwarte. Czyli zupełnie nowa jakość. Bramy, które zamykano na noc, otwierano na dzień, pobierano myto przy wejściu, kontrolowano tych, co wchodzą, nagle będą stale otwarte. Tak samo trudno sobie wyobrazić to, co jest powiedziane o drzewie żywota. Na środku, 22 rozdział, drugi wiersz, ulicy jego i na obu brzegach rzeki drzewo żywota, rodzące 12 razy. No, my po ludzku rzecz biorąc wiemy, że drzewo może rosnąć nad brzegiem z jednej lub z drugiej strony, ale nie, że równocześnie to samo drzewo po dwóch stronach. Także popatrzcie, mamy tutaj przestrzeń absolutnie symboliczną, ale po to, żeby się jej poddać. A żebyśmy w tym symbolicznym opisie architektonicznym zobaczyli Bożą chwałę. Że będzie to już miasto, w którym nie będzie aptek, że będzie to miasto, w którym już nie będzie cmentarzy i nie będzie światła, bo słońca nie będzie. Jakże kocham ten fragment, gdzie jest powiedziane, że lampą będzie baranek. To 23 wiersz 21 rozdziału. Miasto nie potrzebuje ani słońca, ani księżyca, aby mu świeciły. Oświetla je bowiem chwała Boża, a lampą jego jest baranek. Czyż Jezus nie mówił, ja jestem światłością świata? Kto pójdzie za mną, nie będzie chodził w ciemności.
Tutaj mamy odbicie tej myśli, ale w taki piękny sposób, że lampą, na którą wszyscy będziemy patrzeć, jest baranek. Drodzy, Jan przedstawia nam cel historii świata. Nie jako zakończenie, jako zamknięcie, jako wielki kataklizm, wielkie boom i nie będzie nic. A raczej w jego księdze widzimy, że to jest księga otwarcia. To jest księga, która rozpoczyna coś zupełnie nowego. Dlatego możemy powiedzieć, że objawienie świętego Jana jest księgą nadziei. Zwróćcie jeszcze uwagę na jeden ciekawy szczegół. 21 rozdział, 9 wiersz. I przyszedł jeden z siedmiu aniołów, którzy mieli 7 czasz napełnionych 7 ostatecznymi plagami. O plagach, o czaszach gniewu Bożego stale czytamy w objawieniu świętego Jana, prawda? I co się dzieje? I rzekł do mnie, chodź, pokażę ci oblubienicę, małżonkę baranka. I zawiódł mnie w duchu na wysoką górę. I pokazał mi miasto święte Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga. Czyli popatrzcie, w jednej rzeczywistości dzieją się plagi, dzieje się gniew, dzieje się chaos i tumult, a w tym samym czasie następuje pojawienie się czegoś absolutnie dobrego, absolutnie pięknego. Chociaż jest to też i wieloznaczne, bo oblubienicą nazwany był Kościół, który jest tu na ziemi, a oblubieniec jest w niebie i my czekamy na spotkanie z oblubieńcem. Drodzy, jak się tam dostać? Kluczem do nieba i do bycia zbawionym w niebie wydaje mi się 14 wiersz 7 rozdziału, który już słyszeliśmy dzisiaj, był czytany. W 13 wierszu czytamy. Odezwał się jeden ze starców i rzekł do mnie: któż to są ci przyodziani w szaty białe i skąd przyszli? I rzekłem mu: Panie mój, ty wiesz. To tak jakby Jan powiedział, <laughs> skąd ja mam wiedzieć? Nie mam zielonego pojęcia. Za mały jestem na to. I nagle ktoś uprzejmie mu mówi, to są ci, Przeodziani w szaty białe, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i wyprali szaty swoje i wybielili je krwi baranka. Dlatego są przed tronem Bożym. Drodzy, mnie tak wzrusza ta scena, ta nieświadomość Jana i ta jego ufność. Poucz mnie, daj mi to zrozumieć. I wreszcie jest powiedziane, to są ci, którzy wybielili szaty swoje w krwi baranka. W moim odczuciu to są ci wszyscy, którzy w swoim życiu poważnie traktują Jezusa i przyjmują Jego ciało i krew, czyli Wieczerza Pańska, jest niczym innym. Jest niczym innym jak wybieleniem swoich szat w krwi baranka. To jest klucz nam dany. Oczywiście, jeśli właściwie go używamy. Jeżeli Wieczerza Pańska i komunia nie jest tylko sterowana kalendarzem, bo święta idą, prawda? Ale jeśli jest sterowana prawdziwym pragnieniem, że wiemy, po co przychodzimy pod Słowo Boże do Kościoła, że tam jest nie tylko wykład, nie tylko uwielbienie, nie tylko aspekt socjalny, że jesteśmy razem, ale że jest właśnie to, że mamy udział w krwi baranka, już tu, już teraz. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, we mnie mieszka, a ja w nim. Także mam to przeświadczenie, że przez wiarę i poprzez takie głębokie trwanie w Chrystusie my mamy prawo do Nowego Jeruzalem. Na koniec zacytuję wam słowo Marcina Lutra. Jest przetłumaczone na język polski takie dzieło, które się nazywa Drogowskazy chrześcijanina. I to tam Luter napisał: wierzący są prawdziwymi królami. Nie dlatego, że noszą prawdziwe złote korony na głowach i chodzą w jedwabiach, a dlatego, że są panami wszystkiego, bo należą do Boga, a Bóg jest ich przyjacielem. Piękne, odważne, jakże twórcze, jakże inspirujące słowa. Mieć Boga za przyjaciela.
Wtedy już tu i teraz, nawet w cieniu tak wielu niebezpieczeństw i gróźb, Nowy Jeruzalem staje się nam bliskie, bo Pan je nieustannie buduje. Dziękuję wam bardzo.